Chcę zobaczyć twojego ducha ognia. Raz i dwa, i raz, dwa, trzy. Okej. Ale fajne! Jezus! Tak będzie wyglądała walka? Nie no. Pora na taniec. Okej. Uśmiechnij się, gap się, wiruj. Uśmiechnij się. Zaczynasz się dobrze bawić i uśmiechasz się szeroko. Elbador odwzajemnia uśmiech. Ach, to było zbyt proste. Spróbujmy tego. Okej, a na razie to nie jest takie trudne. Dźwięki tysiąca trąb odbijają się echem wokół ciebie. To może wiruj? Niezbyt się kręcisz, Elbador docenia twój wysiłek. Włóż więcej serca w to. Okej, dobra. Nadal jeszcze jest łatwo, więc się tym cieszmy. Elbador napina swoje ogromne mięśnie. Elbador, patrz się? Przestajesz tańczyć i patrzysz na Elbadora. Denerwuje go to. Pasja musi rosnąć! Ataki stają się coraz trudniejsze, właśnie o tym mówię. <laughs> Oj, niezbyt bardzo to ogarniam. Ale będzie problem w późniejszych fazach walki. Okej, znów dźwięki tysięcy trąb odbijających się wokół mnie. No to wirujmy. Niezbyt się kręcisz, Elbador docenia twój wysiłek, super. Ach, tak, dlatego właśnie żyję. Okej. Następny atak. Okej, dobra, skup się, skup się, skup się, bo ja nie chcę się wyłożyć na nim. O kurde. No, jest to dosyć dla mnie trudne. <laughs> Albo po prostu moja klawiatura jest do dupy. <laughs> Okej, muszę się na pewno uleczyć, bo nie chcę sobie umrzeć. Zjedzmy sobie to ciasto. Rozdzierasz ciastko owocowe. Żółty kamień zawarty w nim wypala ci przełyk. <laughs> HP odnowione. Spoko, spoko. Życie bez tańca jest puste, mówię. O nie, o nie, o nie. A czemu to jest takie trudne? Klawiaturą współpracuj! Klawiatura z Carrefoura za 10 zł to chyba nie był dobry pomysł. Pachnie dyskoteką. Dobra, Elbador. Dobra, dalej się kręćmy. On znów docenia to, super, super. Inni mówią, że taniec może również odbierać życie. Nie rozumiem, co mają na myśli. O nie. To jest coraz trudniejsze. Kurde. Zaraz się będę musiał zaś leczyć. Czujesz rytm w swojej duszy. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Okej, zaś niezbyt się kręcimy. On zaś to docenia. Świat samotności i ciszy. To nie dla mnie. Widzisz, podziemie jest zbyt przygnębiające. Czyli coś jak metaton! Nie, leave me alone! Ziomek, zatańczyć ci się chciało, a ja chcę tylko przeżyć! Ech. Czujesz rytm swojej duszy. Na początku muszę nakarmić swoją duszę. Zjadasz torebkę Trail Mix. Jedyny smak, jaki czujesz, to <laughs> suszone winogrona. Jesteśmy uwięzieni za barierą. Bez nadziei na wolność. Bardzo smutna, smutna sytuacja. Ale nie smutna dla mnie. Proszę, powiedz mi, ile jeszcze masz tych poz, bo chcę zobaczyć je wszystkie.
Okej, dobra, dobra. To jest chyba typ bossa, który po prostu musi przegadać swoje i wtedy będę mógł go oszczędzić. Wszystkie migające światła przyprawiają się o zawroty <laughs> głowy. Kręćmy się dalej. Dobra, coś tu docenia. Musimy się zadowolić tym, czym mamy. Znaleźć czas na zajęcia, które sprawiają nam radość. Jestem towarzyski, bo szczęście nie jest cichą cnotą. Często zachęcam potwory do tańca w nadziei, że się zajarają tą zajawką. Okej. <laughs> Spokojnie. O nie, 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 nie. Gubię się już w tym totalnie. Dobra, teraz to się już na pewno muszę uleczyć. Elbador napina swojego ogromnego mięśnia. O, uleczymy się. Tą herbatę. Pijesz szklankę herbaty, jest bardzo rozwodniona. <laughs> HP odnowione. Nawet jeśli potwory zostaną przeklęte w tym ponurym stanie, musimy wytrzymać do końca. Wszystko aż do finału. Akurat dobre ma podejście, że chce rozweselać potwory w podziemiu. Tylko że maltretuje tym biednych ludzi, to już jest nie do końca dobre. Okej. Nóż ty! Czemu to robisz? Dobra, okej. Mogło pójść gorzej, mogło pójść gorzej, mogło pójść gorzej. Proszę. No more attacks. Proszę. No more attacks. Please. Uff. Thanks. Uff. Uff. Udowodniłeś swoją pasję, maleńki. Przepraszam, jeśli taniec był obciążający dla twojego zdrowia. <laughs> Czasami dobra zabawa oznacza wizyty u lekarza. Aczkolwiek wygląda jednak na to, że nie kochasz tańca tak bardzo jak ja. Być może znajdziesz szczęście w inny sposób. Nigdy nie brałem tego pod uwagę w przypadku cichych potworów takich jak ty. O, nawet nie wiesz, że jestem człowiekiem. Ach, cóż, przynajmniej mam nadzieję, że twój dzień stał się jaśniejszy. Życzę ci satysfakcjonującej podróży. Żegnaj. Ja leć sobie. Okej, wyłączyło się. Czy to nie jest ten syn tamtego brygadzisty, o którym wspominał wcześniej? Prawdopodobnie tak. Torba? Co ona tu robi? Czy chcesz podnieść torbę wymiarową? Tak. Zdobyłeś torbę wymiarową. Czyli to oznacza, że mogę mieć kontakt... Okej, dobra, zarąbiście. Mogę mieć dostęp teraz do wszystkiego, więc weźmy sobie troszeczkę, wiecie, leczenia. Nie po to go zbieram, żeby sobie tam leżało. Okej, widzę, że tu jest zejście na dół, więc zejdziemy sobie. Skorzystam z tego na pewno. Okej, fajna walka, fajna walka, fajna postać, naprawdę. Podoba mi się bardzo. Wygląda na to, że zeszliśmy na dół i mamy zapis, ale gdzie my jesteśmy? Aha, tu po prostu jest wejście do kopalni. Dobrze, okej. Cześć Flowey. Hejka. Wygląda na to, że wróciliśmy na solidny grunt. Dokładnie. Ta kopalnia z pewnością wydłużyła nam drogę. Cóż za banda próżniaków. <laughs> Tak czy inaczej. Trzymaj tempo, kolego. Okej, giereczka zapisana, super. Co my tutaj mamy? Ktoś się tutaj huśta i jest jakiś wagonik. Nic więcej tutaj nie widzę.
Ale się fajnie buja. Mogę z tobą pogadać? Ach, ten plac zabaw był kiedyś fajny. Odkąd mój towarzysz zabaw przestał się pojawiać, zrobiło się nudno. Zastanawiam się, dokąd poszedł. Ja się mogę pohuśtać? Jest to pusta huśtawka. Czy wejść na nią? Tak. Okej. O, machamy sobie nóżkami. Patrz, posiedziałem z tobą. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Nic nie mamy tutaj do stracenia. O, kwiatuszki, jak ładne. Jeszcze tylko tutaj Flowego brakuje. <laughs> O, walka. Z kwietnika pojawia się rosa, przynosząc w dłoni kwiat. Jak słodziutko. Dobra, rosa. Pytaj się, obrażaj, pochlebiaj. Spytaj się. Pytasz się, czy możesz wziąć jeden z kwiatów rosy. Nie wiem, czy możesz. <laughs> Jezus, dobra. <laughs> Czyli jednak nie mogę. <laughs> Ej, czy jak wezmę, to będę ci mógł oszczędzić? A Rosa trzyma kciuki w górze. A Rosa, o, mogę cię oszczędzić, super. Czyli jednak mogłem wziąć kwiatka. Dobra, fajnie, fajnie. No ładne te tutaj kwiatuszki. Dobra, chodźmy dalej. Jakieś beczułki tutaj z wodą widzę. O, Flowey. Hejka. Jejku, wygląda na to, że już jesteśmy blisko wyjścia z tego miejsca. Mówisz to za każdym razem. Poza tamtymi kopalniami, przebywanie w tym miejscu było całkiem przyjazne dla nas. Podróż stąd powinna być prosta. Clover? Świetnie. <laughs> Nie, ja ją lubię. Clover! Jesteś tutaj, jesteś żywa! <laughs> Ty jesteś tutaj. Nie mogę w siebie uwierzyć. Zostawiłam cię całą samą w tamtej jaskini. Sama stawiłaś czoła tym wydmom. Jestem okropną przyjaciółką. Ufają mi, że jestem gwardią królewską, a ja zostawiłam dziecko na śmierć. No wiesz, tu by się cieszyli, jakby mi coś się stało, więc... <laughs> Co jest ze mną nie tak? Jest okej, uspokój się. <laughs> Jest okej, Martlet, spokojnie. Dobrze, dziękuję ci. Widać, że potrafisz o siebie zadbać. Wypadek wydarzył się tak szybko. Kiedy zobaczyłam, co się z tobą stało, wpadłam w panikę. Przeleciałam nad piaszczystym krajobrazem i znalazłam to miasto. Wkrótce jednak zdałam sobie sprawę, że nie mogę ryzykować wplątywania w to innych potworów. Mogliby zacząć mnie pytać, a ja nie potrafię <laughs> dochować tajemnic. Dobrze to wiedzieć. Mogliby nas wydać bardziej złowrogiej gwardii królewskiej. <laughs> Więc ja siedziałam przez godzinę przy kaktusie, myślałem, jakim jestem śmieciem, ej. Ale wtedy zdobyłam się na odwagę, aby wrócić do ciebie i cię przeprosić, ale ty dotarłeś tutaj, więc jeszcze raz bardzo mi przykro. <laughs> Wybaczam ci, Martlet. Dziękuję ci, Clover. Jesteś bardzo miła. Tak czy inaczej powinniśmy iść dalej. Zdecydowałam, że teraz cię nie opuszczę ani na krok. Pójdę gdziekolwiek ty pójdziesz. Ty prowadzisz. Właśnie przeżyłeś kilka szalonych wyczynów w podziemiach, więc zrozumiem, jeśli będziesz potrzebował trochę odpocząć. Ale jeśli chcesz pochodzić razem, to świetnie. Po drodze w ogóle nie miałem okazji niczego zwiedzić. No cóż, przyjacielu, czy idziemy? <laughs> Okej, Martlet. Co, będziesz teraz za mną podążała?
Co jest? Mogę z tobą gadać? Talk, no way, rozmawiaj. Nie mogłam się spodziewać, że tak właśnie będzie wyglądał koniec końców mój dzień. Spotkanie człowieka, odwiedzenie nowego miejsca. Parę z tych aktywności na pewno zalicza się do listy życzeń. <laughs> Ale fajnie! Ciekaw jestem, czy będziemy jakieś ciekawe interakcje, ale pierwszą z nich na pewno jest to, czy <laughs> powiesz mi cokolwiek o tych kwiatkach. Prawdopodobnie powinniśmy już iść. A pohuśtasz mnie na huśtawce, <laughs> muszę to sprawdzić. Cześć. Pohuśtasz mnie? Dziękuję za siedzenie ze mną. Mam nadzieję, że możemy być przyjaciółmi. <laughs> Jest to pusta huśtawka. Czy usiąść na niej? Tak. Pohuśtasz mnie? Pohuśtasz mnie? Kurde, nie zaprogramowali chyba tego. Ale wielka szkoda. Dobra, Martlet, powiedz mi coś o tym miejscu. O, ten plac zabaw jest super słodki. Powinnam zbudować taki w swoich stronach dla szkoły. Aha, tak, bo ona umie te drewniane rzeczy. <laughs> Fajne ma to animację biegu. A nie spodziewałem się, że dołączy do nas. Okej, tutaj cię spotkaliśmy, więc jeszcze przejść do końca i dokładnie. Co my tutaj mamy? Wygląda to na miasto. Witamy w Dolinie Oazy. Dom największego zbiornika wodnego w Wydmach. Okej, okej. O, tu są jakieś kraby. Zobaczmy je. Nie jesteśmy zamknięci za tym płotem, podróżniku. To jest nasz wybór. Miło jest mieszkać w znajomym miejscu z paczką znajomych. Miło jest też być karmionym i robić sobie zdjęcia. Martlet, musisz to skomentować. Jest tu tyle do zobaczenia w tym mieście. Czuję mocny vibe Honey Resort. <laughs> Ja również. Gdy znudzi mi się codzienne utrzymywanie spokoju, być może przeprowadzę się tutaj. <laughs> Świetny plan emerytalny, prawda? <laughs> Dokładnie. Nie mam żadnych skarbów ukrytych w swojej skorupie. Dlaczego potwory ciągle mnie o to pytają? <laughs> O ty. Piknik. <laughs> Uważajcie na moje szczypce, podróżniku. <laughs> Dobra, idziemy stąd. Wow, to jest chyba ten zbiornik wodny. Ten potwór jest zbyt zajęty gaszeniem pragnienia, aby mówić. Przy tak przyciągającej wzrok wodzie, kto mógłby się oprzeć? <laughs> Twoje odbicie błyszczy i zniekształca się w kałuży wody. Zauważasz zaawansowany technologicznie system filtracji, dzięki któremu nadaje się ona do picia. Witaj, skarbie. Jak się dzisiaj masz? Piękny dzień, prawda? <laughs> Dokładnie. Czy zawsze jest tutaj tak gorąco i wilgotno? Jak myślisz? Właśnie się tutaj przeprowadziłem ze Snowdin, więc nie jestem jeszcze tego pewien. Ale miejscowy taki jak ty by wiedział, prawda? Tak właściwie mam do ciebie pytanko. Czy dostarczasz do tego miejsca jakiś rodzaj upałów? Bo widzisz, nie jest tutaj gorąco, ale jest tu niesamowicie gorąco w porównaniu z upalnym upałem. Jezus, co?
Wiesz co, wyglądasz na zajętego. Porozmawiamy później. <laughs> Powiedziałbym, że dzisiaj jest naprawdę gorąco, a może to zbyt nieoryginalne. Może coś bardziej interesującego, takiego jak marynata gorąca. Tak właściwie to nie ma sensu. Tak, jednak nie ma sensu. O czym ty, typie, gadasz? Muszę jeszcze nad tym pomyśleć. Ja już z tobą nie gadam. Nie, nie, nie. Nie ma sensu. Nie, nie, nie. Idziemy tutaj do góry. Dobra, co my tutaj mamy? Jakaś brama. Co to jest? Duża ozdobna brama. Niestety jest zamknięta. Może ty mi coś o tym powiesz? Hej, chyba wiem, kto tutaj mieszka. Chyba nie chce gości. To ma sens, biedactwo. Okej, może później się dowiemy coś więcej na temat tego miejsca. Na razie zejdźmy sobie tutaj na dół i w lewo. Wróciliśmy do punktu startu. A czy mogę wejść do tego domu? Mogę! Okej, co my tutaj mamy w środku? To jest mapa, czy co to jest? Na nasze nieszczęście drzwi są zamknięte, więc nic nie zobaczymy. Nad stołem znajduje się obraz przedstawiający duży, żółty kamień. Jest tak duży, że czujesz, jakby ciepło skakało z płótna na ciebie. Skomentuj to, Martlet. Przepraszam, że nie rozmawiam więcej z mieszkańcami. Z moim ptasim móżdżkiem, kto wie, co może mi się wymsknąć. Nie no, możesz gadać, dobra. Przyjechałeś z Dzikiego Wschodu, prawda? Muszę przyznać, że nie widziałem twojej twarzy w tych stronach. Witaj w mojej siedzibie, młody. Jak zapewne zauważyłeś, mam talent do ratowania życia. Aha, trawa jest tu bardzo rzadka. Aby jakikolwiek gatunek trawy mógł tu rosnąć, trawa musi znajdować się blisko źródła wody. Staram się jak mogę, aby moje małe połacie trawy było szczęśliwe. To jest jedno z moich wielu hobby. Wydmy wcześniej nie były takie. Rzeki, drzewa i mnóstwo traw pokrywały ten obszar bujnie i pięknie. To było oczywiście wiele lat temu. Wspomnienia często mi umykają. Trudno kogokolwiek winić za utratę tych rzeczy. Co tu się musiało stać? Biedni górnicy nie mieli pojęcia, że taki duży kamień może zabić ekosystem. Aha, nikt tego nie wiedział. To było wówczas nowe odkrycie. Przypuszczam, że taka była wola natury. Okej, przynajmniej się czegoś się dowiedzieliśmy. Szafek nie mogę zobaczyć? Uuu, gacie. Znalazłeś 30 golda w kieszeni tych spodni. Czy je wziąć? Tak. Zdobyłeś 30 golda. Jakoś to skomentujesz? Spodnie w kolorze neonowej zieleni. Twoje ulubione. Komentujesz to jakoś? W tym mieście jest tak wiele do zwiedzenia. Okej, czyli mówisz dokładnie to samo. Dobra, wychodzimy od ciebie i chodźmy sobie. Z tego co pamiętam, był tu jeszcze jeden dom, ale gdzie on był? O, dokładnie ten, więc wejdźmy tu. O, tutaj miałem przyjść. Witaj, podróżniku. Czy byłbyś zainteresowany przepowiedzeniem swojej przyszłości? Być może, być może. 5 golda za jedną przepowiednię. Teraz możesz pomyśleć, że cena jest trochę niska. Jakiej jakości wróżba od doświadczonej wróżki kosztuje 5 golda? Good point. Cóż, twoje podejrzenia w takim razie byłyby słuszne, bo widzisz, jestem w trakcie szkolenia na wróżkę, więc sprzedaję je za ułamek ceny. W sensie te wróżby. Aha, praktyka widzisz. Czy mogę cię zainteresować przepowiednią wielkości kęsa? Jasne. Zobaczmy, co świat przygotował dla ciebie.
O, co jest? O, oj, kochanie. Przyszłość wskazuje, że wpadniesz w kłopoty. O nie, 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 nie. Również też widzę, że szykuje się coś dużego. To stanie się już wkrótce. Wytrzymaj. O, ten krzak, który się turla po pustyni. Chyba trochę się podekscytowałem i przegapiłem drugą część. <laughs> Przepraszam za strach, wygląda na to, że jednak wszystko jest w porządku. <laughs> Okej. Masz tutaj coś interesującego? Nie. Wygląda na to, że nie masz. Dobra, to wychodzimy stąd. Tu jeszcze, o właśnie, tu jest jeszcze jakieś miejsce, kafeteria. Dobra, wejdźmy do środka. Okej, co my tutaj mamy? Jakiś stolik, cześć. Czy porzuciłeś swoje życie awanturnika, aby doświadczyć modernizmu? Gorąco polecam to zrobić. Jest to najbardziej prestiżowe życie, jakie można wybrać. <clears throat> Elegancka architektura, włączniki światła, maszyny latte. Wszystkie są tutaj. Kiedy raz sobie odpuścisz, nie możesz <laughs> przestać. Powiedz mi coś o tym miejscu. Kurczę, miałem nadzieję, że będzie tutaj chłodniej, ale nie. Dlaczego zdecydowałem się zamieszkać na wydmach, a nie w nowoczesnym miejscu takim jak Hotland? Ponieważ chcę się czuć ważnym. Jeśli chodzę używając technologii przed potworami, które tego nie robią, to ja jestem najlepszy. <laughs> Co? Jestem prawdopodobnie najbezpieczniejszym potworem w okolicy. Sprzedałbym ci coś, ale strajkuję. Właściciel musi się polepszyć. To ja jestem właścicielem. Uciekaj teraz. Nie widzę, żebym w najbliższym czasie się poprawił. <laughs> Okej. Rysunek dziecka przedstawiający trzy szczęśliwe potwory. Moja kochana rodzina przy mnie. Okej, okej. To są jakieś gry. Pamiętam, jak w przeszłości ta gra działała wydajniej. Wygląda na to, że ciśnienie powietrza zostało zmienione lub coś takiego. Biorąc pod uwagę, że ten stół pełni także funkcję klimatyzacji, nie jest to dobra wiadomość. Jest zepsute. Jakoż to rozczarowujące. Okej, mogę zagrać? Tu ktoś był. Jo, czego chcesz? Jestem w trakcie gry. O, jesteś dzieciakiem takim jak ja. Założę się, że jesteś dobry w te maszyny. <laughs> Czy wypróbowałeś Mew Mew Love Blaster? Jest uzależniająca, ale jestem w nią słaby. Słyszałem, że jest tam finałowy boss, ale nigdy nie widziałem, żeby ktokolwiek tam dotarł. Założę się, że możesz całkowicie skopać mu tyłek. Powiesz mi coś więcej? Jeśli jesteś w okolicy i potrzebujesz potworów, z którymi możesz spędzić czas, moja grupa przyjaciół to najfajniejsze dzieciaki w okolicy. Ostatnio jednak spadła liczba osób, ale wciąż można z nimi fajnie spędzić czas. Okej. Nie działa, proszę przestać karmić go pieniędzmi. <laughs> I tu jest automat. Wydać 3 golda, aby zagrać, <laughs> tak. Mew Mew Love Blaster. <laughs>
Mew Mew Love Blaster!
<laughs> Pomóż! Unikaj, aby być bezpiecznym. Daj z siebie wszystko, przytrzymaj X. Zagraj. Unikaj smutku. Rozprzestrzeniaj radość. Alright. Faktycznie, są tu jakieś potwory. Okej, mogę nawet unikać. O. Dobra. O nie, nie jestem to dobry. <laughs> Nie jestem to dobry.
Better luck next time.
<laughs> Dobra. <laughs> Wychodzimy stąd, może później tutaj wrócimy i skopiemy dupę temu bossowi.
Mew Mew Love Blaster!
<laughs> I wychodzimy. Tak, wychodzimy stąd. Powiesz mi coś o tym? A, nie skomentujesz nic. Myślałem, że będę mógł z nim zagrać czy coś, a tu niestety się okazało, że jednak nie. Dobra, stolika nie mogę zobaczyć. Z tego co dobrze pamiętam... Ach, tu są jeszcze jakieś schody na dół. Darmowe przytulaski. <laughs> Hej, kolego. Wiem, że powiesz nie, ale sprzedaję darmowe uściski. Cholera, pewnie już przeczytałeś mój znak, prawda? <laughs> Nienawidzę się. Nie, nie zawracaj sobie głowy pytaniem. Zamykam sklep, okej? To był głupi pomysł. Nawet gdybyś mnie przytulił, co byłoby chore, prawdopodobnie bym cię zabił. Oczywiście niecelowo, to byłoby przestępstwo, a ja nienawidzę przestępstw. <laughs> Oj, świetnie. Być może jesteś przestępcą i teraz na pewno <laughs> mnie nie przytulisz. Po prostu odejdź, byłoby lepiej dla nas obojgu. Wciąż chcesz się przytulić? Ziomek, musisz się nauczyć, kiedy odpuścić. Jeśli nie zostawisz mnie w spokoju, uściski nie będą już darmowe. W rzeczywistości są to bardzo drogie uściski. Taką, jaką ilość pieniędzy posiadasz, ilość ta zwiększy się trzykrotnie do zapłaty. Szczerze nie jest mi przykro. Okej, nadal chcę się przytulić, ale jest to zbyt głęboko wewnątrz mnie. Proszę, ignoruj moje istnienie. <laughs> Dobra, już idę sobie stąd. Wyprzedaż wypieków, wyprzedaż wypieków. Przyjdź i zjedz jedzenie przygotowane przez pająków dla pająków z pająków. Cały dochód zostanie przekazany potrzebującym pająkom. Czy kupisz Spider Donut za 7 golda? Oczywiście. Zdobyłeś Spider Donata. Jesteś najbardziej łaskawy. Miłego dnia. Okej, okej. Co my tutaj mamy? Drzewko jest zasadzone w ziemi, do nowego życia i niepewne siebie. Jest pełne potencjału, ale jeszcze go nie osiągnęło. Pewnego dnia może kiedyś to zrobić. A powiesz mi coś o tym? Spójrz na tą małą rzecz. Stara się z całych swoich sił, żeby wyrosnąć na duże i silne. Czyli pewnie będę musiał je podlać albo coś w tym stylu. No nie wiem, pewnie się później przekonamy. Tu jakieś palmy. O, gra w klasy. Jakieś starożytne napisy. Nie, po prostu gra w klasy. Myślałem, że będę mógł zagrać. <laughs> Okej. Tutaj jest jakiś domek, tutaj jest jakaś postać. Okej, wygląda na to, że to jest koniec tego miasta. Porozmawiajmy z tobą.
O, hej, Clover! Pamiętasz, jak mówiłam ci, że ostatnio zatrzymałam człowieka? To jest ona. Wciąż myślisz, że nim jestem? Przecież twój przełożony wyjaśnił ci, że nie jestem człowiekiem, prawda? Proszę, powiedz mi, że ci wyjaśniła. O, przepraszam. Myślałam, że jesteś... Nie, nie, ja przepraszam. Po prostu to zdarza się często. Wszystko w porządku! Nawet nie uwierzysz, z iloma zrzędliwymi potworami mam do czynienia. Nie, żebyś ty był zrzędliwym potworem. <laughs> Jestem pewna, że z pewnością jesteś miły. <laughs> Tak czy inaczej. Jak się nazywasz? Clover? Czemu się mnie pytasz? Nie, nie ty, głupku, ona! Ja? Tak właściwie... Co powiesz na czerwony? Tak mnie nazywają twoi koledzy. W każdym razie, gdy jestem fałszywie zatrzymywany. Będąc szczerym, mam nadzieję, że w końcu zostanę tak złapany, że już później wszyscy będziecie mnie rozpoznawać i to się skończy. W tym momencie może po prostu rozsądniejszym będzie dołączenie do Królewskiej Straży. Dołączyć? To byłoby fantastyczne! Z przyjemnością pokażę ci tajniki mojej pracy. Mógłbyś nawet pomóc mi układać moje zagadki. Gdy teraz o tym pomyślę, może to oznaczać naruszenie kodeksu. Już go i tak wystarczająco naruszyłaś. A, jest w porządku. Co? Dołączenie nie może być tak łatwe, prawda? Znaczy, mi pozwolili dołączyć. Rozważymy to jeszcze. Aczkolwiek ja i Clover mamy ważne sprawy do załatwienia, ale powinna być wolna w przyszłym tygodniu. Każdego dnia możesz mnie spotkać wykonywującą swoje obowiązki w okolicach Snowdin. O, ty mówisz na poważnie. A, <laughs> to znaczy, jesteś pewna? To brzmi jak plan. Do zobaczenia w takim razie. Do zobaczenia. <laughs> Red patrzy niezręcznie. Nie jest przygotowana na drugą rozmowę. <laughs> Mogę wejść do tego domu? Przepraszam, nie mam je w domu. Okej, dobra. UGPC. Akurat to ledwo co zauważyłem. Coś mi przyszło na maila. Masz zegarek? Jeśli nie masz, w porządku. Ponieważ wiesz, jaki to czas? Czas na pocztę, czas na pocztę. Trzymaj się list. Mam nadzieję, że spodoba ci się twój list. A co do mnie, muszę wypływać. Okej, wypływaj, aż jestem ciekaw, co to jest za poczta. Sprawdzimy sobie to. Mail. List od szaflersów, czyli od tych chłopków. Dobra, zobaczymy sobie. Do naszego najnowszego rekruta. Tutaj tost. Na wolności jest ktoś, przed kim zapomnieliśmy cię ostrzec. Ten niechlujny facet w niebieskim kapeluszu. Nie wchodź z nim w interakcję. Nie wspieraj jego wysiłków. Nie powiem ci dlaczego, bo ten list brzmi o wiele fajniej, jak zawiera w sobie tajemnicę. <laughs> Teraz pozwolę Swingowi dokończyć ten list. Denerwuje się, gdy zapomina opisania listów. Ta zdenerwowany Swing. <laughs> Jezus, to jest taki głupie, dobra, ale przynajmniej wiadomo, że przed kimś nas ostrzegają w niebieskim kapeluszu. Trojaczki. <laughs> Dobra, wchodzimy tutaj do środka.
Wow. Porozmawiaj. Tutejsza architektura jest fascynująca. W domu prawie wszystko mam zrobione z drewna. Może powinnam zacząć budować z kamienia. Dobra, ludzie. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Przejdziemy sobie na drugą część tego korytarza w następnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!